Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Witam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, i zapraszam do wspólnej drogi w świetle Bożego Słowa. Będziemy się modlić dzisiaj, jutro słowami z Ewangelii według świętego Marka z rozdziału dziesiątego, wiersze od czterdziestego szóstego b do pięćdziesiątego drugiego. Na początku pomódlmy się fragmentem Psalmu trzydziestego pierwszego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, do Ciebie się uciekam. Niech nigdy nie doznam zawodu. Wybaw mnie w Twojej sprawiedliwości. Skłoń ku mnie ucho, pośpiesz, aby mnie ocalić. Bądź dla mnie mocną opoką, warownią, która mnie ocali. Ty bowiem jesteś dla mnie opoką i twierdzą. Przez wzgląd na imię Twoje kieruj mną i prowadź mnie. Z Ewangelii według świętego Marka. Gdy Jezus wraz z uczniami i sporym tłumem wychodził z Jerycha, niewidomy żebrak Bartymeusz, syn Tymeusza, siedział przy drodze. Ten słysząc, że to jest Jezus z Nazaretu, zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Wielu nastawało na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i rzekł: Zawołajcie go. I przywołali niewidomego, mówiąc mu: Bądź dobrej myśli, wstań, woła cię. On zrzucił z siebie płaszcz, zerwał się i przyszedł do Jezusa. A Jezus przemówił do niego: Co chcesz, abym ci uczynił? Powiedział mu niewidomy: Rabbuni, żebym przejrzał. Jezus mu rzekł: Idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim drogą. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Jezus, będąc w drodze do Jerozolimy, przechodził przez Jerycho. Jest otoczony sporym tłumem, są też z nim jego uczniowie. I wychodząc z Jerycha słyszy, że ktoś go woła i to bardzo mocno. Tym wołającym był chory człowiek, Bartymeusz, syn Tymeusza. Był niewidomym żebrakiem. W swoim kalectwie, totalnej biedzie żył na marginesie życia. Nie smakował piękna barw przyrody, zachodów i wschodów słońca. Trwał w ciemnościach, w bezradności, niezdolności kierowania swoim życiem. Sparaliżowany obojętnością wielu, zdany na łaskę pomocy drugiego człowieka, czuł się mocno napiętnowany, gdyż jakiekolwiek kalectwo, choroba świadczyły według przekonań żydowskich o winie moralnej, albo jego, albo kogoś z jego przodków. Zostało mu tylko żebranie o jałmużnę, bez spodziewania się niczego innego. Bartymeusz co prawda był pozbawiony wzroku i innych dóbr, ale słuch miał dobry i mógł chodzić. Ożywił się, kiedy usłyszał przechodzący tłum. Dowiedział się, że w tłumie jest Jezus z Nazaretu. Imię Jezusa nie tylko wybrzmiało w jego uszach, ale zagościło w jego sercu. Z pewnością także do Jerycha dotarła wieść o Jezusie z Nazaretu, nauczycielu pełnym mocy w słowie i czynie. Z pewnością dowiedział się o wielu uzdrowionych przez Jezusa. Dobra nowina o Jezusie powoli zaczęła rozświetlać mroki jego serca. Rozpaliła w nim pragnienie spotkania z nim. Szybko odpowiedział na to, co zrodziło się w jego sercu i z głębi tego serca zaczął wołać. Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Woła słowami modlitwy zanoszonej niejednokrotnie w, w psalmach. Był głęboko przekonany, że skoro tak wielu chorym pomógł, to i nad nim może się zlituje. Jest głęboko przekonany, że Jezus jest oczekiwanym Mesjaszem, potomkiem Dawida. Otwieranie oczu niewidomym było jednym z niepodważalnych dowodów nadejścia czasów mesjańskich. Wołając, prosi Jezusa, by się nad nim zlitował, czyli by okazał mu miłosierdzie. Wielu zaczęło nastawać na niego, by zamilkł. Okazali się niewrażliwi na kogoś bardzo potrzebującego.
Ale uciszali go ci, którzy tak naprawdę jeszcze Jezusa nie poznali tak jak On. On w tym momencie wiedział o wiele więcej i głębiej niż otaczający go tłum. Im wystarczyło to, że sami są blisko Jezusa. Byli fizycznie blisko, ale nie sercem. On jednak nie pozwolił się uciszyć. Był przekonany, że Jezus go usłyszy. Niesamowite jest jego wołanie. Ewangelista pisze, że wołał jeszcze głośniej, czyli mógłby nawet krzyczeć. Miłosierny Jezus jest zatrzymany wołaniem ubogiego, siedzącego w ciemnościach. Usłyszał jego wołanie i kazał go przyprowadzić do siebie. Nie woła go wprost, ale angażuje innych, dając tym samym ważne światło uczniom, jak ważne będzie pośrednictwo w misji rodzącego się Kościoła. Jak ważna będzie więź z tymi, w których Bóg będzie wołał o miłosierdzie. I co się dzieje? Tym, którzy go uciszali, Jezus każe przyprowadzić go do siebie. Swoim wezwaniem wlewa odwagę do jego serca. Mocą tego słowa, jego słowa wstaje i idzie w stronę nowego życia. Zrzucił płaszcz, zerwał się na nogi i przyszedł do Jezusa. Porzucony płaszcz jest symbolem porzucenia dotychczasowego życia. I kiedy jest już przy nim, słyszy z ust Jezusa: co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedź Bartymeusza, człowieka niewidomego, jest bardzo ważna. Mówi: Rabbuni, żebym przejrzał. Bartymeusz pragnie widzieć na nowo. Pragnie odzyskać wzrok. Zapragnął zobaczyć tego, który poruszył jego serce. Chce odzyskać wzrok. Chce widzieć tego, który oświecił jego serce i który może uzdrowić jego oczy. I co robi Jezus? Jezus wychodzi naprzeciw jego pragnieniu i mówi: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła, dosłownie wybawiła, albo jeszcze inaczej, ocaliła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga.
Cielesny wzrok w tym momencie stanął na drugim miejscu. Otrzymał od Jezusa dużo więcej. Ponad darem widzenia fizycznego jest dar widzenia pełnego i całkowitego, które to dokonało się w jego sercu. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga. Stał się uczniem Jezusa. Rozpoczął nową drogę życia. Stał się nie tylko nowo uzdrowionym, ale nowym, wierzącym w Jezusa. Nie pozostał już na skraju drogi ze swoim płaszczem. Jego nową drogą, prawdą i życiem stał się Jezus. Pragnie trwać przy Nim, w zjednoczeniu z Nim i próbuje za Nim iść, choć droga za Jezusem będzie trudna. Jezus idzie w stronę Jerozolimy, gdzie odda życie, umierając na krzyżu, ale zmartwychwstanie. Bartymeusz, moi kochani, jest dla nas bardzo ważnym znakiem wołania do Jezusa z wiarą, że tylko On może dokonać w naszym życiu tego, co niemożliwe. To wołanie może jest zdesperowane, ale jest Jego, własne. Jezus kocha takich, którzy pragną nowego życia, którzy chcą na nowo w swoim życiu widzieć, którzy nie chcą żyć w ciemnościach. Idąc za Jezusem, spróbujmy zobaczyć, kiedy my zaczynamy tracić wzrok. Czy nie jest to wtedy, kiedy zaczynamy rezygnować z osobistej relacji z Jezusem? Albo kiedy ona jest powierzchowna, albo połowiczna. Ponadto wszystkie nasze upadki w grzech prowadzą zawsze każdego z nas na głębinę naszego zaślepienia. Jezus jednak nigdy nas nie zostawia. On ciągle jest obecny i zawsze gotowy, by udzielić nam łaski nowego życia, aby każdy z nas na nowo przejrzał.
Pamiętajmy, że nasze braki, deficyty, nasze ubóstwo duchowe nie muszą zamykać nam naszych ust. Mało tego, to wszystko może zawsze stać się drogą do Jezusa i stawania przed Nim z głośnym wołaniem: Jezusie, Synu Dawida, ulituj się nade mną. Wołajmy więc zawsze z wiarą, taką, jaką mamy, bo ona jest łaską. Nigdy też nie próbujmy zamykać drogi do Jezusa tym, którzy wołają o Jego miłość, o Jego miłość miłosierną, ponieważ misją każdego ucznia jest ułatwiać takie spotkania każdemu żyjącemu w ciemnościach. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen. Pan z wami i z duchem Twoim niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.